Siemanko, na kanale Grat Plus. Dzisiaj wykopki. Jesteśmy w podobnej miejscówce, gdzie ostatnio. Będziemy chodzić też nad jeziorkiem. No i dzisiaj na trzy wykrywacze. Także co, oglądajcie co tam wypadnie, lecimy. Pierwszy fant. Takie coś. Nie, może tutaj się krowy pasły. Takie. No i teraz taki odłamek. No, możliwe, że od pierścienia wiodącego. No, wygląda jak monetka. Ale to jest tylko kawałek łuski. O. Już rozwalona. I tylko to zostało. Zbita spłonka. O, to był ciekawy sygnał. Jak widać, w drewnie jest. Otworzymy. O i proszę. Wbiła się kulka. Ołowiana. Tu uderzyła, jeszcze jest normalnie ślad. Kolejna kulka. Też szrapnelowskie tutaj nawalały i jest pełno. O, kolejny sygnał. Co to jest? Coś tu takiego wyszło. Hmm. No i się wyjaśniło, to jest ta przelotka od wędki. To dopiero chłopaki właśnie powiedzieli. Kolejna łuska już. Ściachana. Takie mylące sygnały da, jak monetka.
Śmieszny tu.
No, a perelka, ta?
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty.
O.
Ile?
To złote.
Dwa złote.
Pokaż. Czekaj, czy będzie widać tutaj, ale...
Nie. Piąteczka, tu już siódemaka mamy, z winiarza byków.
O, obok tej dwójki, o proszę. Też leżał piątak <laughs> z P R L-u.
Podejrzewam, że tu są jeszcze jakieś sygnały, tu coś będzie.
O, i z tego samego dołka ile?
Dwa złote, pięć złotych.
O, kilka monetek wypadło naraz. Proszę bardzo.
Tutaj nie widzę.
<laughs> Ktoś by się uwalił w tym miejscu i, i pogubił.
Ale były tak wiesz co, złożone, o w ten sposób, tak.
Mhm. Ta, w jednym pęczku.
W jednym pęczku.
Elegancko, o, perełki wypadają. <laughs>
Ten nieszczęsny kamień.
Razem łuska wypadła. No i stara tubka. Co tu wychodzi? Co to jest? Taki kawał metalu. Tu są śruby. Jakaś klamka czy co? A nie, zapadka może. Do zamykania. No i jest gaciak dzisiaj pierwszy.
O, wpada monetka. dziesięć, nie, to jest więcej. pięćdziesiąt groszy o, z P R L-u. P R L-ki tu wypadają. No już po wykopkach wracamy sobie. Jak widzieliście, za wiele tego dzisiaj nie było. Głównie P R L-ki. Ale wiadomo, nie zawsze coś jest. I tu nie chodzi o to, żeby coś było, tylko po prostu liczy się wypad, tak? Dobrze spędzony czas, a nie jakieś tam szukanie jakichś tam cennych rzeczy, jak niektórzy sobie myślą. Także co, jeśli wam się podobał taki filmik, zapraszamy do łapkowania, komentowania oraz subskrypcji. Co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!